Witam was serdecznie, ja jestem mister ProCJ i dzisiaj wam pokażę, jak dodać skórkę do strony P H P Fusion. Mm, Będziemy potrzebować do tego programu Total Commander. W poprzednim odcinku, jak tworzyliśmy stronę, to musieliśmy pobrać ten program, więc, więc będziecie go mieli. Teraz wchodzimy w Google, wpisujemy, o, czekajcie, Extreme Fusion Themes. Themes, czy jakoś tak, przepraszam za mój taki słabiutki angielski. Tutaj mamy download, wybieramy P H P Fusion siedem, to jest najnowsza wersja. Tutaj możemy wybrać sobie wiele skinów. Czekajcie, wybiorę taki jakiś, o, ten choćby nawet. Tutaj macie demo, żeby zobaczyć mniej więcej, jak ta skórka wygląda. Ale poczekajcie, widziałem ostatnio taką fajną skórkę. Mm. Nie tu. Chyba ostatnia ona była. O, ta. Zobaczcie, jak ten ork się fajnie rusza. Czy nie, nie rusza, tylko oddycha. To było chyba to. Widzicie? No i dobra, wyjdziemy z Warcrafta. Czy jak to, co to jest? WoWa. Tak? Ym. Może bardziej taką widoczną skórkę, więc tą, co mieliśmy. Hmm, gdzie ona jest? Jest, dobra. Mamy tą skórkę, pobieramy ją. Ym, weźmiemy na pulpit. Ściągaj teraz. Zamknij. No dobra. Wypakowujemy ją. No kurde, ja kliknąć nie mogę. Yy, wypakuj. Tutaj mamy już tą naszą skórkę. Forum. Tu, tu możecie pozmieniać sobie własne te nazwy i tak dalej. Dobra, teraz wchodzimy w Total Commandera. Klikamy sieć, połącz siecią, łączymy się ze swoją siecią. Wchodzimy w folder Themes. Tutaj klikamy, musimy wejść na pulpit. Więc dobra, mamy i jest tutaj. Czekajcie, nie, to nie jest ta paczka. O, i przeciągamy ją tutaj. Wysyłaj w tle.
No, trochę to powysyła. Dobra, to już możemy wyjść. O, wysłało. Możemy już to zamknąć. Wchodzimy na stronę, znowu na własną stronę. My to mieli wcześniej YouTubeowicze, tak? YouTubeowicze kropka c b a kropka p l. Um, mister ProCJ. Nie, jakie my mieli hasło? Jak my się logowali? Kurde, teraz mi to zasłania. Czekajcie. Mm. Kurde, zapomniałem. Poczekajcie chwilę, ja zaraz do was wracam, tylko przypomnę sobie hasło. No dobra, ja już jestem, przypomniałem sobie to hasło. W ogóle login miałem inny. To było YouTubeowicze hasło. No, dobra, jesteśmy. Teraz wchodzimy w panel administratorski. Ustawienia yy, różne. Nie, co ja pieprzę, nie różne. Główne. Ustawienia główne. I tutaj wybieramy styl. Jaki to był? Aliens, coś tam. I zapisujemy. No i jak widzicie, już mamy własnego skina. Tu powiem wam, że bardzo fajny, fajny, nie powiem. Tu możecie na przykład, jak macie ten... Mm, czekajcie chwilę, to wyłączę. Jak macie ten folder z, z tym, z tym, z tym, no, z tą skórką, to jak macie to, to możecie na przykład to w Gimpie albo w czymś yy, zmienić na przykład na swoje nazwę i T P swoje dodać tego skórki i, i macie własny skin. To możemy usunąć, to możemy usunąć. Zapisujemy. No, wchodzimy na stronę główną. I tak wygląda wasz nowy, wasz, wasza skórka. Nowa skórka. No więc to będzie chyba już na tyle. W następnym poradniku pokażę wam, jak wgrywać mniej więcej dodatki i wtyczki na stronę. Dziękuję, że mnie oglądaliście. Sayonara.